Witam Was w kolejnym filmie. Rozpoczęliśmy kopanie ziemniaków. Przed chwilą tutaj ukopaliśmy może jakieś 2-3 tony jadalnych do przebierania, bo sprzedajemy w woreczkach ludziom. A tu teraz wjechaliśmy w przemysłowe, bo już mamy odstawę. Nie wiem, w lusterku nic nie będzie widać. Może z tyłu. O. Słońce świeci akurat w tą stronę, to za wiele nie będzie widać. Ziemniaki jadalne, jak tam patrzałem, no to gdzie dołek troszkę lepsza ziemia, gdzie tam była jakaś wilgoć w miarę, no to jeszcze coś tam jeszcze jest. A tam, gdzie jakaś górka i bardziej piasek, no to słabiutko. No ale tam też było dużo mniej nawozu, żeby te jadalne były smaczniejsze. A tutaj, no nie wiem. Na razie źle to tak nie wygląda, patrząc na taśmę. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Na razie musimy obkopać poprzeczniaki. Zawsze na poprzeczniaki dajemy najwcześniejszą odmianę, żeby te poprzeczniaki sobie wykopać, żeby mieć gdzie zawracać sobie później, jak kopiemy. Także obkopujemy teraz poprzeczniaki. Na pewno ich nie wykopiemy dzisiaj, bo to sporo. Ale tak najpierw trzeba zrobić, bo tam jeszcze są zielone. Późniejsze odmiany. A teraz tą stronę będzie trochę lepiej widać. Także w ten sposób mały New Holland zawsze u nas kopie, bo ma najwęższe opony, a musi jechać gdzieś tam w rządkach, a wąskich opon nigdzie do żadnego ciągnika nie kupowaliśmy specjalnie do ziemniaków. Także on tutaj jeździ, ścina łęty, on tu jeździ, kopie. Kopaczkę mamy taką Kverneland UN 2200.
Tu, gdzie tu trzeba obok jeździć cały czas. Czy niekoniecznie cały czas, bo można włączyć tej taśmy wysypującej na przyczepę odwrotne obroty i wtedy ona sypie z drugiej strony kopaczki. Może gdzieś tam później, jak będę miał okazję, to pokażę to. Ona sypie z drugiej strony wtedy między dwa następne rządki, bo tu kupię dwa i między następne dwa sypię. No i można następnym razem jadąc zbierać tak jakby z czterech, bo dwa są sypane między rządki, a dwa się wtedy kopie. To tak jakby z czterech by się zbierało. Można też w ten sposób, nieraz tak robimy, jak gdzieś rozkopujemy. A tak to raczej staramy się tak nie robić, chyba że gdzieś tam przyczepy nie ma na polu, bo przy kopaniu też sam ja jeżdżę i ja odwożę. Także jak pojadę wysypać, to mnie nie ma na polu, no to wtedy muszą kopać rządki. Ale staramy się tak nie robić, bo wtedy jest dużo ziemniaków na taśmie, bo jest 4 rządków, a tam ludzie muszą być do wybierania kamieni. I z 4 rządków no to jest trochę problem, bo jest pełna taśma ziemniaków, no i jest to uciążliwe bardziej. Także jak nie ma takiej potrzeby, no to tak się nie robi raczej. Dojeżdżamy do końca. Zatrzymujemy się, musi opróżnić. To jest troszkę problematyczne to skopanie tych poprzeczniaków, ale jak już się te poprzeczniaki rozkopie, tu jest w miarę długie pole, to już będzie szło.